Cześć, mam na imię Cyprian. Postanowiłem założyć kanał na YouTubie po to, żeby pokazać Wam, jak wyglądają początki kogoś takiego jak ja, kto przyjeżdża do Anglii w poszukiwaniu pracy. Mnie akurat nie zmusiła do tego sytuacja życiowa, bardziej pękło we mnie coś. Nie wiem, czy ma to związek może z obecną sytuacją polityczną w kraju, z którą się bardzo mocno nie zgadzam. Natomiast kilka różnych wydarzeń związanych między innymi z moją niedawną zmianą pracy w Polsce spowodowały to, że po prostu powiedziałem dosyć, ok, off, zamykamy temat Polski, choć nie do końca, bo została tam moja kochająca rodzina, moja żona, moje dzieciaki. I postanowiłem spróbować swoich sił tutaj, na wyspach. Do Anglii przyleciałem kilka dni temu. Dzisiaj mamy niedzielę. Na miejsce dotarłem we wtorek, a właściwie z wtorku na środę w nocy. A więc ta środa jak zwykle z życia wyjęta jeszcze z małą przygodą na lotnisku, o której może opowiem Wam w kolejnej części tego vloga. Tak, udałem się bezpośrednio z lotniska już do mieszkania mojego kumpla, któremu serdecznie dziękuję i bardzo go pozdrawiam z tej strony. Bo pewnie gdyby nie on, no po pierwsze mój budżet, który przygotowałem tutaj na osiedlenie się, na start, na początek, no byłby bardzo mocno uszczuplony. <clears throat> Więc no jego pomoc tutaj naprawdę była, jest no, nieoceniona. Raz jeszcze chylę czoła, dziękuję. Cóż, jeżeli chodzi o same początki, co mogę powiedzieć? Pierwszą i chyba najważniejszą rzeczą, którą należy zrobić po przyjeździe tutaj lub nawet też przed samym przyjazdem, to byłoby najrozsądniejsze. Przede wszystkim zdać sobie sprawę z tego, czy jesteście w stanie po pierwsze psychicznie udźwignąć ciężar rozstania z rodziną, z przyjaciółmi, bo nawet najbardziej zatwardziały singiel myślę, że może mieć <laughs> problem z ewentualnym rozstaniem się nawet z kumplami i kumpelami, tak? To jest chyba taka największa i najtrudniejsza rzecz, ale już przechodząc do takich chłodnych konkretów, przede wszystkim zawód. Myślę, że jest to rzecz numer jeden na tej liście. Myślę, że nawet znajomość języka, która oczywiście jest tutaj w stopniu minimum podstawowym jak najbardziej wymagana i tutaj nie ma ucieczki od tego. Ale tak, jest to po pierwsze zawód. Ja akurat mam to szczęście, że Pracowałem w Polsce w ogóle zaczynałem pracę jako spawacz i gdzieś tam powoli, powoli piąłem się przez te szczeble kariery i w tej chwili, no już od ładnych kilku lat, w tej chwili będzie to około 4 lat, w Polsce pracowałem jako inżynier automatyki i robotyki i programista PLC, zależnie jak nazwane było to stanowisko. Jest to zawód, branża szczególnie doceniana tutaj w Wielkiej Brytanii. Jest to branża specjalistyczna. Dlatego skusiło mnie to do przyjazdu tutaj i mnogość ofert pracy, która pojawia się na rynku, myślę, że jest tym wyznacznikiem, że naprawdę tacy ludzie są tutaj poszukiwani. Tuż po przylocie, zaraz dnia następnego, czyli no w środę, czy też w czwartek rano, pobiegłem od razu do sklepu zakupić sobie kartę z brytyjskim numerem SIM. Przeformatowałem trochę swoje CV, które miałem już wcześniej przygotowane w Polsce. Wpisałem tam brytyjski adres zamieszkania oraz przede wszystkim najważniejszą rzecz, brytyjski numer telefonu. I jak wcześniej już będąc w Polsce dostawałem wiele różnych ofert, propozycji pracy z Anglii, to w porównaniu z tym, co stało się tuż po włożeniu karty SIM i wysłaniu swojego CV dosłownie do kilku agencji rekrutacyjnych, no, przeszło to naprawdę moje najśmielsze oczekiwania. Trochę żałuję, że no, też trafiłem w połowie tygodnia tutaj, bo pewnie gdybym trafił tutaj w poniedziałek, to być może w dniu dzisiejszym, siedząc, rozmawiając, byłbym w stanie Wam wskazać jakieś konkrety i powiedzieć, gdzie dokładnie dostałem już pracę. Być może, nie wiem, jestem jakimś niepoprawnym hurra optymistą, ale uwierzcie mi na słowo, że każdy specjalista, który tutaj przyjedzie, na pewno nie pozostanie niezauważony w tłumie innych specjalistów, którzy również tutaj są, ale po prostu potrzeba tutaj ludzi o określonych umiejętnościach czy też preferencjach rozwoju zawodowego. I jest to kwestia kluczowa. Ja od momentu włożenia karty SIM, czyli powiedz, przyjmijmy, że był to czwartek rano, CV wysłałem swoje pierwsze zmodyfikowane gdzieś tam do różnych, na różne portale, takie między innymi takie jak CV Library czy reed.co.uk.
I chyba jeszcze na Indeed. Tak, na Indeed poszły moje CV. Odpowiedzi ręcznie na konkretne oferty pracy wysłałem dosłownie może kilka, bo nie ukrywam, że nawet jeszcze nie wypocząłem, że tak powiem, po przylocie tutaj. Na tyle, żeby gdzieś tam psychicznie być już gotowym do rozmów z rekruterami. Ale okej, mówię, ryzyk fizyk na pierwsze kilka tak zwanych rzutów na taśmę musi się udać i nie może być tak strasznie. I faktycznie tak też było. Od momentu wysłania do momentu pierwszych telefonów, z ręką na sercu mogę Wam powiedzieć, że minęło może 15-20 minut, nawet jeszcze gdzieś mam zapisy, jeżeli będziecie ciekawi, to umieszczę jakieś screenshoty czy print screeny z mojej skrzynki mailowej od momentu pierwszego wysłania, pierwszych odpowiedzi na oferty pracy do momentu pierwszych odzewów, tak, no minęło z 15-20 minut. Kilkanaście różnych telefonów. Rekruterzy oczywiście na początku pytają, tak żeby no poznać przede wszystkim preferencje kandydata, jakiej pracy poszukuje, jakie ma doświadczenie, w czym dalej chciałby się rozwijać, co może firmie zaoferować, co firma może zaoferować jemu. I to są takie, przyjeżdżając tutaj, rozmawiając z agencją rekrutacyjną, musicie się od razu do tego przygotować, że takie pytania padną. Następnie zostaniecie poproszeni po prostu najzwyczajniej w świecie o chwilę cierpliwości. Oni też muszą mieć czas, żeby gdzieś tam przerobić to wasze CV, może troszeczkę gdzieś tam je podkolorować. Nie ukrywajmy, że każdemu, obu stronom zależy na tym, żeby znaleźć to zatrudnienie, tą pracę dla kandydata. I oni po prostu muszą popracować chwilę nad tym CV, przede wszystkim skontaktować się z swoimi klientami, tak? Czyli z różnymi, nie wiem, fabrykami, firmami jakimiś specjalistycznymi, które zajmują się zatrudnianiem pracowników z waszego szczebla zawodowego, tak? Dzisiaj jest niedziela, wieczór, blisko, już naprawdę bardzo blisko do północy. Siedzę, powiem szczerze, jak na szpilkach, bo mam nadzieję, że w dniu jutrzejszym telefony się znowu rozdzwonią, ale już tym razem faktycznie z jakimiś może zaproszeniami na interview, może jakimiś zaproszeniami bezpośrednio do, nie wiem, agencji pracy. Przyznam się szczerze, nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rekrutację na stanowiska inżynieryjne. Żeby jeszcze sprostować, dodam, że studiów nie ukończyłem, jestem w trakcie studiów, ale bardzo ciężko jest pogodzić rodzinę, dom, pracę i studia i Tak, no jest to ciężki kawałek chleba. Więc oficjalnie nie mam tytułu inżyniera, mimo że takie stanowiska w Polsce zajmowałem i na takie też stanowiska tutaj aplikuję. Natomiast dla żadnej z firm, dla żadnej z agencji rekrutacyjnych nie stanowiło to problemu. W CV jest zawarta informacja mówiąca o tym, że jestem w trakcie studiów, więc widać to wyraźnie gdzieś tam w zakresie edukacji, tak? Zobaczymy, co dalej z tego będzie. Jeszcze jedną rzecz, którą mogę Wam podpowiedzieć, to tuż po przyjeździe, jeżeli macie jakąkolwiek barierę językową, po kilku zdaniach zamienionych w sklepie, w urzędzie, gdziekolwiek, gdzie pójdziecie i kilku uśmiechach wymienionych z Anglikami, tudzież innymi <laughs> tubylcami, którzy tutaj są, absolutnie zapomnijcie o tym, że mieliście kiedykolwiek jakąkolwiek barierę językową i całkiem swobodnie możecie się porozumiewać. Mnie spotkało też to szczęście, że ja dużo wcześniej mówiłem już w pracy po angielsku, bo kontakt mój z klientami wymagał jednak komunikatywnej znajomości języka angielskiego. Tutaj raczej skupiam się na tym, żeby gdzieś już tam ten język doszlifowywać. Mam nadzieję, że z czasem będzie coraz lepiej. Więc tak, im lepiej znacie angielski, im macie lepsze wykształcenie, im bardziej specjalistycznej branży będziecie pracować, poszukiwać tutaj pracy, tym będzie Wam łatwiej.